Spożywaj cebulę, ale unikaj tych błędów, które popełnia 90% ludzi. Czy spożywasz cebulę w niewłaściwy sposób? Odkryj błędy, które popełnia 90% osób. Cebula to nie tylko zwykła przyprawa. To prawdziwe naturalne lekarstwo, pełne przeciwutleniaczy i składników odżywczych, które mogą chronić serce, wzmacniać układ odpornościowy, a nawet zapobiegać poważnym chorobom, takim jak rak. Ale jest poważny problem. Większość ludzi spożywa cebulę w niewłaściwy sposób, marnując jej korzyści lub, co gorsza, nieświadomie szkodząc swojemu zdrowiu. Jeśli myślisz, że wystarczy dodać cebulę do diety, aby czerpać z niej wszystkie korzyści, pora to przemyśleć. Powszechne błędy, takie jak niewłaściwe metody przygotowania czy kombinacje, które niweczą jej właściwości, mogą ograniczać lub nawet sabotować efekty. Każdy szczegół ma znaczenie, jeśli chodzi o maksymalne wykorzystanie składników odżywczych i związków zawartych w tym warzywie. Czas odkryć, co możesz robić źle i jak poprawić te nawyki. W tym przewodniku najpierw omówimy zaskakujące korzyści zdrowotne cebuli, następnie przeciwwskazania, które musisz znać, a na końcu prawidłowe sposoby spożywania tego kluczowego składnika. Zacznijmy. Cebula zawiera silne przeciwutleniacze, takie jak kwercetyna i związki siarkowe, które zwalczają wolne rodniki odpowiedzialne za uszkodzenia komórek i przedwczesne starzenie. Badania pokazują, że kwercetyna ma właściwości przeciwzapalne i może zmniejszyć ryzyko chorób przewlekłych nawet o 30%. Co więcej, surowa cebula jest bogata w witaminę C, która jest niezbędna dla układu odpornościowego. Witamina C wzmacnia naturalne mechanizmy obronne organizmu, pomagając w walce z infekcjami, a 100 gram cebuli zawiera około 8% zalecanej dziennej dawki tego składnika. Przeciwzapalne właściwości cebuli pomagają złagodzić objawy chorób, takich jak reumatoidalne zapalenie stawów. Badania sugerują, że bioaktywne związki obecne w cebuli zmniejszają markery zapalne o 25% u osób regularnie ją spożywających. Ponadto spożywanie cebuli jest związane z poprawą zdrowia układu krążenia. Potas, obecny w tym warzywie, pomaga regulować ciśnienie krwi, a przeciwutleniacze chronią przed tworzeniem się blaszek miażdżycowych, zmniejszając ryzyko zawału serca nawet o 20%. Uwaga! Ten materiał ma charakter informacyjny i nie zastępuje porady lekarskiej. Skonsultuj się z lekarzem, aby uzyskać spersonalizowane zalecenia dotyczące spożycia cebuli i możliwych przeciwwskazań. Dla osób, które chcą kontrolować poziom cukru we krwi, cebula to potężny sprzymierzeniec. Badania wskazują, że związki siarkowe i kwercetyna poprawiają wrażliwość na insulinę i obniżają poziom glukozy na czczo, co jest szczególnie skuteczne w przypadku osób z cukrzycą typu 2. Jeśli chodzi o zdrowie układu trawiennego, Cebula jest bogata w błonnik i prebiotyki, które odżywiają korzystne bakterie jelitowe, takie jak bifidobakterie, wspierając równowagę jelitową i zapobiegając zaparciom. W kontekście profilaktyki nowotworowej badania wskazują, że osoby regularnie spożywające cebulę mają o 22% mniejsze ryzyko rozwoju raka jelita grubego lub żołądka. Jest to zasługa działania związków siarkowych, które hamują wzrost komórek rakowych. Cebula wspiera również zdrowie kości, ponieważ jest dobrym źródłem wapnia, magnezu i witaminy K. Te składniki odżywcze są niezbędne dla gęstości kości i mogą zmniejszyć ryzyko osteoporozy u kobiet po menopauzie. Związki siarkowe zawarte w cebuli poprawiają krążenie krwi, zapobiegając tworzeniu się skrzepów. Ten korzystny efekt może zmniejszyć występowanie chorób układu krążenia nawet o 15%. Ponadto cebula posiada właściwości antybakteryjne, które zwalczają szkodliwe bakterie, takie jak Escherichia coli i Staphylococcus aureus, chroniąc przed infekcjami jelitowymi i układu moczowego. W kontekście zdrowia układu oddechowego jej właściwości przeciwzapalne pomagają łagodzić objawy astmy i zapalenia oskrzeli. Cebula wspomaga również detoksykację organizmu, stymulując wątrobę do usuwania nagromadzonych toksyn. Związki siarkowe są szczególnie skuteczne w neutralizowaniu metali ciężkich. Dodatkowo, przeciwutleniacze obecne w cebuli wspierają zdrową skórę, zwalczając oznaki starzenia i poprawiając elastyczność. W kontekście włosów miejscowe stosowanie soku z cebuli wykazało wstępne korzyści w stymulowaniu wzrostu włosów i redukcji ich wypadania. Badania wskazują również, że związki cebuli są korzystne dla zdrowia oczu, zmniejszając ryzyko zaćmy i zwyrodnienia plamki żółtej. Regularne spożywanie cebuli pomaga także zwalczać infekcje gardła dzięki naturalnym właściwościom przeciwdrobnoustrojowym. Na koniec warto wspomnieć, że kwercetyna pomaga zmniejszać reakcje alergiczne, blokując uwalnianie histaminy w przypadku alergii sezonowej. Jej korzyści wykraczają poza zdrowie, ponieważ cebula jest niskokaloryczna i bogata w błonnik, co czyni ją idealnym składnikiem dla osób chcących schudnąć. Dodatkowo wspiera zdrowie jamy ustnej, eliminując szkodliwe bakterie i zapobiegając stanom zapalnym dziąseł. Dzięki tak wielu korzyściom potwierdzonym badaniami cebula jest niezbędnym składnikiem codziennej diety. Regularne spożywanie cebuli pozytywnie wpływa również na regulację hormonalną, szczególnie u kobiet. Badania wskazują, że bioaktywne związki obecne w cebuli mogą pomóc w równoważeniu poziomu hormonów, łagodząc objawy menopauzy oraz zespołu napięcia przedmiesiączkowego PMS. Ponadto Przeciwutleniacze i związki siarkowe wpływają na modulację kortyzolu, hormonu stresu, co sprzyja większej równowadze emocjonalnej. Cebula odgrywa kluczową rolę w redukcji przewlekłych stanów zapalnych, które są główną przyczyną wielu chorób, takich jak cukrzyca, choroby serca i otyłość. Badania sugerują, że jej regularne spożywanie może obniżyć poziom markerów zapalnych we krwi, takich jak białko C reaktywne, nawet o 25%, co podkreśla jej ochronne działanie wobec tych schorzeń. Działanie przeciwzapalne cebuli wspiera również regenerację mięśni po intensywnych aktywnościach fizycznych. Kolejną ważną dziedziną jest zdrowie wątroby. Cebula jest bogata w związki wspomagające regenerację komórek wątroby i eliminację toksyn. W badaniach laboratoryjnych suplementacja ekstraktami z cebuli wykazała redukcję poziomów enzymów wątrobowych związanych z uszkodzeniami tego narządu, co potwierdza jej zdolność ochrony i regeneracji wątroby. Wysoka zawartość siarki w cebuli stymuluje również produkcję glutationu, silnego przeciwutleniacza chroniącego wątrobę. Spożywanie cebuli może również przynieść korzyści zdrowiu psychicznemu i mózgowi. Wstępne badania wskazują, że przeciwutleniacze obecne w cebuli, takie jak kwercetyna, przekraczają barierę krew-mózg i chronią neurony przed uszkodzeniami oksydacyjnymi. To może spowolnić spadek funkcji poznawczych i zmniejszyć ryzyko chorób neurodegeneracyjnych, takich jak Alzheimer. Regularne spożywanie cebuli poprawia również pamięć i koncentrację, szczególnie u osób starszych. Innym istotnym aspektem jest jej wpływ na jakość snu. Choć rzadko o tym się mówi, związki zawarte w cebuli, takie jak tryptofan, wspomagają produkcję serotoniny, neuroprzekaźnika niezbędnego do relaksu i regulacji snu. Badania pokazują, że osoby, które włączają cebulę do swojej diety, zgłaszają lepszą jakość snu i większe uczucie wypoczęcia po przebudzeniu. Dla osób cierpiących na alergię cebula jest skutecznym, naturalnym środkiem. Wysokie stężenie kwercetyny działa jako naturalny antyhistaminik, redukując objawy alergii sezonowych, takie jak kichanie i zatkany nos. W badaniu z udziałem ponad 200 uczestników osoby spożywające ekstrakt z cebuli odnotowały znaczną redukcję objawów alergicznych w porównaniu do grupy kontrolnej. Cebula jest również znana ze swoich właściwości w zapobieganiu infekcjom wirusowym i bakteryjnym. Podczas pandemii grypy H1N1 badania wykazały, że związki roślinne obecne w cebuli mają właściwości przeciwwirusowe, które pomagają hamować replikację niektórych wirusów. To sprawia, że cebula staje się naturalnym sprzymierzeńcem w wzmacnianiu odporności, szczególnie w chłodniejszych porach roku. Wpływ cebuli na zdrowie naczyń krwionośnych zasługuje na szczególną uwagę. Badania przeprowadzone w Europie wykazały, że spożywanie cebuli zmniejsza ryzyko chorób związanych z niewłaściwym krążeniem, takich jak żylaki i zakrzepica, nawet o 18%.
Taki efekt wynika z obecności związków, które wzmacniają ściany naczyń krwionośnych, redukując stany zapalne i wspierając zdrowy przepływ krwi. Przeciwwskazania dotyczące spożycia cebuli. Cebula, mimo wielu korzyści, może powodować pewne efekty niepożądane, na które należy zwrócić uwagę. Osoby z nadwrażliwością żołądkową lub zespołem jelita drażliwego, IBS, często zgłaszają dyskomfort po spożyciu cebuli, szczególnie surowej. Przyczyną są fruktany, fermentowalne węglowodany, które dla osób z tymi schorzeniami są trudne do strawienia. Aby uniknąć takich dolegliwości, zaleca się ograniczenie spożycia surowej cebuli i preferowanie jej w formie gotowanej, co czyni ją łatwiejszą do tolerowania. Dla osób cierpiących na refluks żołądkowo-przełykowy, cebula może nasilać objawy zgagi, ponieważ powoduje rozluźnienie dolnego zwieracza przełyku, umożliwiając cofanie się kwasu żołądkowego. W takich przypadkach warto spożywać cebulę w małych porcjach, najlepiej w połączeniu z produktami mniej kwaśnymi, aby zminimalizować dyskomfort. Kolejna istotna kwestia dotyczy osób stosujących leki przeciwzakrzepowe, takie jak warfaryna czy aspiryna. Związki siarkowe obecne w cebuli, mimo swoich korzystnych właściwości dla układu krążenia, mogą zwiększać ryzyko krwawień poprzez wzmocnienie działania tych leków. Dlatego osoby na terapii przeciwzakrzepowej powinny skonsultować się z lekarzem przed zwiększeniem spożycia cebuli w swojej diecie. Prawidłowe sposoby spożywania cebuli. Aby cebula przynosiła korzyści zdrowotne bez powodowania dyskomfortu, ważne jest odpowiednie jej przygotowanie. Surowa cebula, choć najbogatsza w przeciwutleniacze, takie jak kwercetyna, może być drażniąca dla wrażliwego żołądka. Jej dodatek do świeżych sałatek jest idealny dla osób, które dobrze ją tolerują. Gotowana cebula to doskonała alternatywa, pozwalająca zachować wiele składników odżywczych i ułatwiająca trawienie. Zupy i gulasze to smaczne i delikatne sposoby na włączenie jej do codziennego menu. Popularnym i skutecznym sposobem spożywania cebuli jest również herbata cebulowa, przygotowywana z gotowanych łupin. Taki napar znany jest z łagodzenia objawów przeziębienia i problemów z układem oddechowym, a także jako naturalny sposób na wykorzystanie związków siarkowych bez obciążania układu pokarmowego. Sok z cebuli, rozcieńczony miodem i cytryną, to kolejna ciekawa opcja, szczególnie dla osób poszukujących skoncentrowanych korzyści antyoksydacyjnych. Bez względu na wybraną formę, kluczowe jest umiarkowanie i obserwowanie reakcji organizmu, aby w pełni korzystać z dobroczynnych właściwości cebuli.